Ej, yo, Fortnite! Co się dzieje? Co jest grane? Co jest grane w ogóle? Kto to jest? Czy on ma czaszkę? Kto to jest? A wiem, kto to jest. On był kiedyś już. Aha. Sea of Thieves. Ale ryba, ty, co jest? Pudzian jakiś. No nieźle. Jakiś nowy granat widzę od razu. Jakieś nowe pułapki. Okej, wszystko widzę. Jakiś nowy mityk, to jest na pewno mityk. To nie może być zwykłe urządzonko. No dobra, ja nie wiem. Myślałem, że to minigun przez moment, ale jednak chyba nie. Ty, a to jest ten, no. Ten taki o. Co robił te takie łapki? Aha. Złapali ciemnoskórego oczywiście. Nie chciałem powiedzieć inaczej. Oho. Brat się zamienił w demona oczywiście, jak zawsze. Nowa miejscówka. No way, man. Kostka, to emotka pewnie. Ostatni my skok. Tak to przecież było do nas. Już gram? O, dobra, jednak nie. Nie no, jak to ma taki wyrzut, nie? Jak to coś ma taki, no jeszcze przylepny granatnik. Co jest grane? Ziomek se rzuca granata z prądem. Tor normalnie. No, snajperka z jeszcze bliższym celownikiem. Pozdro dla padów. Wchodzisz w to? No pewnie, że tak. O, znowu Star Warsy. Ahsoka. Karol bojowy. Ripson. O, to jest epikaka. Co tu robi Rocket League? No fuck. O, dostałem... A to są z poprzedniego jeszcze karnetu. Optimus Prime, styl bojowy. Rian. Oh man. Oczywiście zdobądź karnet bojowy. Jak żeby inaczej. Nie zobacz nagrodę, zdobądź karnet bojowy. Kup karnet bojowy.
Potwierdź zakup, przytrzymaj. Damn. Karnet były dostępny. O to chodzi, o to chodzi, o to chodzi od początku. Nolan Fortuna. Dostałem Nolana Fortunę. Oczywiście, że najpierw biorę fałdolce, co innego miałbym wziąć za 5 gwiazdek. 100 fałdolców, no kwit musi się zgadzać, tak? Zobaczmy go. Tu jakiś te. Yo, man. Ale chłop jest goofy ass. Wygląda trochę jak Jonesy. Albo jak postać z Hello Neighbor. Jakieś zadanka. O, pięknie, pięknie. Dobra, oceniamy cały karnecik. Lecimy. Tu jakiś śmieszny skinek. Jakieś coś, emotka. No, nieźle. Tu jakiś kolejny skinek. Bardziej goofy ass, jeszcze nie widziałem go nawet. To jest styl. No, mech. Co tu jest? Uuu, man. Uuu, man. Proteinki. Karpczek. Karpik, jak to woli. Silniejszy niż fala przypływu, dalej uważam, że Brutus jest lepszy. Tutaj jest bardziej cool karpczek. Bardziej cool proteinka. Tutaj anime girl, małe impulsywna hakerka o wybuchu, no, poczuciu humoru. Okej, tu coś nic fajnego nie ma. Lotnia może fajna. Mech. Kolejny styl do anime girl. O, miecz. To jest dobre, na plus. Tutaj kolejna <clears throat> ciemnoskóra pani. Tutaj ciemnoskóra pani w czapeczce. Złam ten szyfr, jakieś śmieszne coś. Wybucha chyba. O, jest tutaj ten ciemnoskóry pan. Seria ikon Khaby Lame. Zobacz nagrodę. No nie. Ale to jest trochę scam w sumie, bo on dostał do karnetu, nie? A wszyscy byli w sklepie, trzeba było kupić. Czemu ja wyszedłem? Siup, siup. Dobra, tu jest jakiś gościu. Kado Thorne. Mówiłem, że Thor jednak. Thor powraca. Metamorfoza. Damn. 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 To było dobre. Czy tu jest dodatkowe nagrody? Słabe, słabe, słabe. O, zablokowane pewnie. Nagrody z zadań. Rybka. A Ahsoka Tano? A jeszcze nie ma, okej. No i to chyba tyle. Zobaczmy mapę. Tu są jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Okej, okej. Oh man, 147 tysięcy expa?
Damn, to jest dobre. Kurka wodna, tu w ogóle jest jakiś samochód nowy. Medal ocaleńca, co to jest? Ukończ wszystkie zadania zwykłe. Co jest kurka wodna? Wykonuj zadania, by ulepszyć medal ocaleńca. O kurczę, zdobądź medal najwyższego poziomu przed końcem sezonu. Ciekawe. Jest tu. Goofy ass. Ciekawe. Co tu robi ten kill-off? Nie wiem.